Ponoć jest to najstraszniejszy dom w Krakowie. Ponoć na drugim piętrze nie da się zbyt długo wytrzymać. Ponoć na trzecie nie da się w ogóle wejść. Brat morduje brata, kolejni właściciele giną, a w internecie narasta przekonanie, że dom jest nawiedzony. A to można sprawdzić tylko w jeden sposób.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Żądny Przygód i znajdujemy się na ulicy Kosocickiej na obrzeżach Krakowa. A za nami wznosi się niedokończony i opuszczony budynek.
Jest on owiany bardzo złą sławą, a w internecie można znaleźć dziesiątki filmów i tysiące wpisów na jego temat.
Dom stoi niezamieszkany, ale w przeciwieństwie do większości przypadków tutaj możemy stwierdzić, dlaczego tak jest. Otóż ludzie mówią, że dopuszczono się tutaj największej ze zbrodni.
A mowa tutaj o bratobójstwie. Otóż jeden z braci miał zamordować tutaj drugiego, zadając mu cios nożem na drugim piętrze tego budynku. Ponoć został później poddany przymusowemu leczeniu psychiatrycznemu.
Jednak w bardziej rozbudowanej wersji tej legendy pojawiają się dwa, a nawet trzy trupy. Pierwszy, ofiara bratobójstwa.
Drugi, będący nabywcą porzuconej posiadłości, a zarazem właścicielem firmy budowlanej z Zakopanego, ginie 2 tygodnie po transakcji, kilkaset metrów od tego domu w wypadku samochodowym. Natomiast trzecią ofiarą ma być kolejny z rzędu właściciel, który z niewiadomych przyczyn przyjeżdża tutaj w nocy i wiesza się na trzecim piętrze. Natomiast znajdująca się w tym miejscu kapliczka często wiązana jest z cmentarzem, który miał się tutaj znajdować i zostać usuniętym pod budowę.
Ponoć zastąpiono go wtedy kapliczką ku dobruchaniu wiernych.
Tak więc, jak widzicie, historia tego miejsca jest dość rozbudowana. A że jest tak, jak napisał Luis de Guerra, strach jest trucizną, która trawi sumienia powoli, lecz nieuchronnie. Wokół tego miejsca narosły legendy, jakoby miało być ono nawiedzone.
I właśnie dlatego, aby oddzielić prawdę od kłamstwa i fakty od obłudy, zjawię się tutaj w najstraszniejszą noc w roku. Noc z 31 października na 1 listopada. Noc łączącą Halloween z Dniem Wszystkich Świętych.
No to co? Jesteśmy już na miejscu. Dom nocą prezentuje się mroczniej niż za dnia. Ale nie ma co tutaj dużo mówić, po prostu trzeba do niego wejść. Jest za kwadrans północ. No to co? Pora się ruszyć. A że żaden film na YouTubie nie może się obejść bez elementu rozrywkowego, to to jest moja super syberyjska czapka. Parter. Straszliwy syf, jak po przejściu kataklizmu. Budynek, jak zresztą widzicie, jest niedokończony. Proszę bardzo, zwiedziliśmy parter. Jeśli się nie mylę, to to jest zamurowane wejście na schody. A więc, żeby dostać się wyżej, trzeba będzie jakoś je obejść z zewnątrz. Mamy już możliwość zajrzeć do środka. Widzimy klatkę schodową, ciągnącą się również na wyższe piętra. To, co tu widzimy, to jest pierwsze. No i już pakuje się przez okno. Na samym parterze widać tylko to zamurowane przejście. A do piwnicy ciągną już ładne, ładne schody. Nic. Pusto. Tylko i wyłącznie śmieci. Schody na drugie piętro. Nawiedzone, najbardziej nawiedzone. Ale na razie rozejrzyjmy się na pierwszym. Została sama konstrukcja. A jako że na tym piętrze spokój, to wraz ze zbliżającą się godziną 12 w nocy my zbliżamy się do drugiego i trzeciego piętra. Coś słyszałem. Nie wiem, co to był za odgłos, ale coś słyszałem i to dość wyraźnie. Chyba że wyobraźnia płata mi figle.
To miejsce ma swoją atmosferę, mimo że wewnątrz nie znajdziemy raczej żadnych resztek wyposażenia, szczególnie że dom był dopiero budowany. Sprawdziłem właśnie godzinę. Wybiła północ. Godzina 00:00. Tak więc proszę. Północ. Dom na ulicy Kosocickiej. Drugie piętro. Piętro, na którym brat zabił brata. Ale zjawisk paranormalnych nie widzę. Na wszelki wypadek zostawiam tutaj GoPro, gdyby coś się wydarzyło. Razem z dodatkowym oświetleniem. A samemu idę szybko na trzecie piętro. O, tutaj na schodach już dość sporo gruzu. Aha, i widok. Widok na miasto przez dziurę, którą prawdopodobnie miał być dach. Trzecie piętro. To tutaj, według legendy, wiesza się z niewiadomych przyczyn trzeci właściciel obiektu. Trzecie piętro, trzeci właściciel. Już myślałem, że to lina, ale to tylko kable zwisające z sufitu i gołe ściany. Zjawisk paranormalnych brak. Jedyne do tej pory to te odgłosy, ale z odgłosami tak to bywa, że rzadko wiadomo, czy nie spłatała nam figla po prostu wyobraźnia, czy coś nam się nie przesłyszało. No, ale trzecie piętro dostarcza wrażeń, <laughs> chociaż związanych bardziej z możliwością upadku z paru metrów, paru dobrych metrów, ale cóż, jeszcze dach, a właściwie poddasze. No i proszę, wlazłem. Zapraszam na mały spacerek. I to spacerek wybitnie mały, bo powierzchnia tego dachu ma, nie wiem, może niecałe 40 metrów kwadratowych, ale przynajmniej jest z niego niezły widok. Pozwólcie, że tak sparafrazuję klasyka. Duchów nie ma, ale też jest zajebiście.
Tak więc wyprawa zakończyła się szczęśliwie. Żadnych duchów nie spotkałem, ale skąd w takim razie wzięła się sama legenda? Na stronie Masz Wybór znalazłem artykuł, którego autorzy podają się za twórców najbardziej popularnego filmu z tego budynku. Ponoć miała być to prowokacja związana z badaniami nad zakorzenieniem w kulturze motywu nawiedzonego domu. I właśnie w ten sposób na filmie zobaczyć możemy duchy. Duchy to dwaj uczestnicy naszej wyprawy. Jeden z nich był na trzecim piętrze w kącie. Pojawiał się, kiedy wchodziliśmy do pomieszczenia, a zniknął, chowając się na bardzo szerokim parapecie, kiedy wchodziliśmy ponownie z Markiem. Drugi wyskoczył z piwnicy. Ciekawe jest to, jak ludzie zareagowali na film. Jego autorzy piszą: Dostawaliśmy listy z wyrazami współczucia, zapewnieniami wsparcia, obietnicami modlitwy za duszę Marka. Jeden z naszych stałych korespondentów spytał, gdzie Marek jest pochowany. Jednak, jak to często bywa, co raz wpadło w sieć, już się z niej nie wydostanie. I tak, mimo że sprostowanie opublikowano już w styczniu 2011 roku, a pod filmem znajduje się notka na temat tego, że jest on sfałszowany, to komentarze pod nim pojawiają się do dziś. Jednak skąd wzięła się sama historia? Czy do jej powstania wystarczył fakt, że sam dom stoi opuszczony? Zresztą jest tak z bardzo prozaicznych przyczyn, bowiem po pierwsze, teren ponoć jest podmokły, po drugie, co bardziej oczywiste, wybudowano tam ulicę Wielicką, która znacznie obniżyła walory tej lokalizacji poprzez zwyczajnie hałas. Może więc ziarnem prawdy tej legendy jest owa kapliczka wybudowana ku dobruchaniu wiernych, gdy cmentarz został wyburzony pod budowę domu. Otóż nie, owa kapliczka już tam od dawna stała, znalazłem mapę stworzoną kilkadziesiąt lat przed budową domu, tak więc te dwa wydarzenia nie mają żadnego związku. Jednak abyście nie powiedzieli, że tajemnica pozostała tajemnicą, albo że moje badania były niedokładne, to ja się z wami zgadzam, ale za to grupa PTGH, czyli Profesjonalni Łowcy Duchów, zbadała ten dom i potwierdzają, że nie ma tam mowy o żadnych zjawiskach paranormalnych, tam nic się nie dzieje, jest to normalny budynek. Tak więc mi pozostało już się tylko z wami pożegnać. Zapraszam was jeszcze do subskrybowania, lajkowania, udostępniania tego filmu. To mnie bardzo motywuje i jak nie zrobicie tego, to nasilę na was ducha tego z Kosocickiej. On was zje. Albo nie. W każdym razie mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku.